Witam Was bardzo serdecznie w kolejnych lorowych pogadankach, jeśli chodzi o Warhammera czterdzieści K. I dzisiaj mamy dosyć ciekawy temat. Otóż, czy Space Marine może odpowiadać za swoje zbrodnie? No, moi drodzy. Albo czy Space Marine jest nietykalny prawnie? Dlaczego zadaję Wam to pytanie, moi drodzy? A to dlatego, że dzisiaj opowiemy sobie o pewnym wydarzeniu, które wydarzyło się zaraz po tej nieszczęsnej bitwie, którą opowiadałem odcinek temu. Przy okazji, jeżeli lubisz tego typu materiały, to zachęcam do łapy w górę i subskrypcji, bo jeśli chodzi o materiały z Warhammera czterdzieści K, to będzie tego znacznie więcej. Na razie skupiamy się na herezji Horusa. Jest to bardzo ciekawy okres w historii Warhammera, ale mm, będziemy również podejmować inne tematy, jak tylko rozwinę swoją wiedzę na temat tego świata jeszcze bardziej. Dobrze, moi drodzy, o czym mówię? Po w zasadzie wygranej walce z tymi truposzami oraz z zdrajcą Tembą, no Horus wracał do swoich oddziałów i wszystko mogłoby się wydawać w porządku, gdyby nie to, że ta rana, którą oberwał od Temby, no ona nie chciała się goić, a przypominam, że Horus jest prymarchą, więc na jego ciele rany powinny goić się znacznie szybciej. I na miejsce przybyli konsyliarze, była oczywiście Kwadra, wiecie, Loken, Torgadon, Abaddon i Aksymant. Byli też inni Astartes, no i była ta upamiętniaczka, ale o niej zrobimy sobie osobny materiał, szczególnie pewien cytat, który myślę, że wielu fanom Warhammera przypadnie do gustu. Zresztą sam rozdział nazwał się Byłam tam, kiedy Horus upadł. Bardzo naprawdę ciekawy temat, ale o tym powiemy sobie w następnych materiałach. Zobaczymy jeszcze, muszę to jakoś strawnie ugryźć. No nic, był tam wśród swoich braci, swoich synów, swoich żołnierzy i nagle dosłownie upadł. Został wręcz natychmiastowo przetransportowany na mściwego ducha, bo no, dla Kwadry oraz Astartes dookoła było to coś niemożliwego. Ja wiem, że powtarzam się dosyć często z tym stwierdzeniem, aczkolwiek prawda jest taka, że okres herezji Horusa to był potężny sprawdzian dla przynajmniej podstawowych założeń Astartes, tak? Czyli strach, no, okazuje się, że strach jest. Zaskoczenie? Jak najbardziej. Także, no i plus jeszcze cała sprawa z osnową oraz z bytami ich zamieszkującymi, ale to też jest temat na osobny materiał, szczególnie kiedy czytam trzeci tom. Proszę bardzo, tutaj akurat Galaktyka w płomieniach, to powiem szczerze, tutaj będzie mm, tyle kontentu. No ale no dobra.
Horus zostaje przetransportowany do Mściwego Ducha. Informacja, że mistrz wojny jest ranny, a nawet jeżeli już umarł, bo i takie plotki, bardzo szybko dotarły do Mściwego Ducha. No bo wiecie, to jest sytuacja nietuzinkowa. Mieszkańcy, czy załoga generalnie Mściwego, Mściwego Ducha natychmiast udawała się na miejsce lądowania akurat Stormbirda, czyli jakby osobistego, osobisty statek powietrzny Horusa. To znaczy Stormbirdy to były jakby starsze wersje Thunderhawków, tylko że większe, ale że Astartes mieli do nich swego rodzaju słabość, no to po prostu zostały w służbie. No, także Stormbird leci do Mściwego Ducha z prędkością, która zdecydowanie przekracza dozwoloną, no i ląduje. I uwaga, na miejscu było dwóch opamiętniaczy, którzy akurat, żeby przedrzeć się przez cały tłum, no to poszli sobie na mostek obserwacyjny. Wśród tych dwóch tych upamiętniaczy był Ignaz Karkasy, Karkaski, chyba tak to się wymawia, oraz pani Oliton, osobista upamiętniaczka Lokena. No i można było zobaczyć mniej więcej scenę, gdzie właśnie w miejscu lądowania było mnóstwo ludzi, szczególnie w korytarzu prowadzącym w głąb statku, ponieważ ludzi na statku było strasznie dużo, tam był tłok i tak dalej, i tak dalej. I uwaga, zamiast poinformować, że proszę opuścić to miejsce, ponieważ będzie tam transportowany mistrz wojny do działu medycznego, to nie, ludzie dalej tam tłukli, dalej chcieli zobaczyć koniecznie, a pamiętajmy, że to też był też czas, w którym Legitio Divinitatus, przepraszam, w poprzednich materiałach mówiłem Lectio Divinitatus, mój błąd, przepraszam, to jest Lectito Divinitatus. No, więc Lectito Divinitatus się rozwijało, więc wiecie, jeszcze kwest- zostaje kwestia wiary, nie? Także zamiast dać takie rozporządzenie, nie, absolutnie nie, oni się tam gromadzili. Tylko że wiecie, to, że tam się gromadzili, to było z troski o mistrza wojny, o ich pana i władcę akurat tego miejsca, nie? Ale to, co zrobiła Kwadra, no moi drodzy, powiedzmy, że wiele e, można było powiedzieć o Kwadrze, ale tutaj to, no, to taki cierń, nie? Taki, jakby to powiedzieć, no taka czarna plama w historii. O ile później ta plama została przesłonięta przez inne wydarzenia, które były o wiele gorsze, ale tutaj mowa o dwóch bohaterach szczególnie, Lokenie i Torgadonie, nie? Ponieważ oni, kiedy otworzyła się brama prowadząca właśnie w głąb statku, to oni nie prosili albo nawet nie krzyczeli, żeby oni się odsunęli. Nie, oni po prostu szli, rąbali, tłukli, kurwa, miażdżyli, rozwalali łby, przepychali, nie? To dosłownie to była rzeź. Z opisów Karkaskiego, no to oznacza po prostu, no to była krwawa jatka, rozumiecie? Oni przeszli przez nich. Nie, Nie prosili nic, normalnie szli, mordowali, aby tylko dostać się na pokład medyczny. Ciężka sprawa, bym powiedział, nie? No, ostatecznie mistrz wojny trafił na punkt medyczny i tam konsyliarze Legionu się nim zajęli, nie? Ale no smród został i to dosłownie i w przenośni, ponieważ szczątki pogniecione i zmiażdżone, w tym również pęknięte czaszki i inne tego typu rzeczy, czy raczej elementy ciała zostały. Ale także zostali ludzie, którzy to przeżyli. No i oni tego nie zapomnieli. No właśnie, i teraz co z tym zrobić? Według dalszych relacji niejaki Varvarus, jako dowódca imperialnych wojsk, który stacjonował na Siwym Duchu, chciał powiadomić Terrę o tym. Chciał powiadomić Terrę, że nie godzi się, aby Adeptus Astartes, obrońcy ludzkości, najsilniejsi wojownicy, mogli sobie od tak o, pstryk, mordować niewinnych. I o ile podczas walk na jakichś planetach, no niestety cywile giną i możemy się z tym kłócić bądź nie, wiecie, nawet w fantasy, no właśnie, no podczas działań wojennych cywile giną i na to za bardzo nic nie poradzimy, tak w tym przypadku można było zapobiec. Molokhars, jakby prawa ręka Horusa, jego doradca pod kątem politycznym, swoją drogą z pseudonimem skrzywi-, Skrzywiony, nie bez powodu zresztą, no był temu oponentem, nie, że to, to morale może zniszczyć, ale na przykład rzeźnia niewinnych tutaj upamiętniaczy, techników, żołnierzy, to nie, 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 to, to, to morale nie psuje, ale donoszenie, widzicie, no, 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 donoszenie akurat psuje morale. I teraz możemy się zastanowić, moi drodzy, a czy, no właśnie, Adeptus Astartes są bezkarni? No powiem wam, że z perspektywy tutaj historii, gdyby nie to, co się stanie później, czyli to właśnie Horus, herezja Horusa i tak dalej, różnie może być. Możemy sobie teraz pogdybać, nie? Co by było, gdyby ta wiadomość dotarła do Terry? Jak zareagowałby imperator? Jak zareagował, zareagowałaby Rada Terry? Czy, nie wiem, ci Adeptus Astartes, nie wiem, trafiliby do pierdla? Czy w ogóle było więzienie dla Adeptus Astartes? Wiecie, ja jestem stosunkowo nowy, jeśli chodzi o uniwersum Warhammera, więc nie wiem, może jest więzienie dla Adeptus Astartes, ale zazwyczaj zdrajcy i przestępcy no zwykle dostawali, wiecie, nie? I jakby tyle z tego było. Pytanie, czy to by dostali. Jakby imperator zareagował. Powiem szczerze, no, moja wiedza jest chyba zbyt mała, aby odpowiedzieć na to pytanie. Chętnie zapraszam do dyskusji, bo no bo wiecie, to jednak niewinni ludzie byli. Zresztą akurat pod kątem tej rzezi to jeszcze, wiecie, jest coś takiego jak echo wydarzeń i późniejsze wydarzenia, które miały ogromny wpływ na galaktykę, czyli właśnie herezja Horusa, no to można powiedzieć, to było piękne, piękna laurka dla Mrocznych sił, aby wykorzystać e, tutaj tę sytuację, aby pokonać swoich politycznych wrogów, oponentów zresztą, takich chociażby jak Loken, który no, był umoczony w tym i to srogo, Torgadon chociażby, czy też inni ludzie odpowiedzialni, no i chociażby sam Varvarus, nie? No bo hej, no to on chciał zgłosić. W sumie, wiecie, no słusznie chciał, nie? No słusznie, no bo hej, to byli też między innymi ludzie pod jego komendą. I co? No, no chuj, no, no zginęli, no i, no i co zrobisz? No, no to tak bywa, nie? Także zapraszam do dyskusji. E, materiały będą się pojawiać regularnie. A jeżeli jesteście zainteresowani, myślę, że następny materiał, ale to jest luźna myśl, że będzie Euphrati Keeler, Droga do Świętości, część druga, albo Spowiedź Horusa. To też może być bardzo ciekawy temat, mm, powiązany właśnie z paną, z właśnie z panią upamiętniaczką, nie? Petronellą, która miała być upamię- osobistą upamiętniaczką Horusa, a no, no wyszło jak wyszło. W każdym razie może to to będzie, zobaczymy. Dajcie koniecznie znać, które wolicie, bo ja, wiecie, i tak i tak to omówię, to raczej chodzi o kolejność. Także przypomnę tylko, podobało się, pamiętaj, łapa w górę, subskrypcja, jeżeli lubisz lore Warhammera, szczególnie herezji Horusa w tym przypadku, to zapraszam serdecznie, a my widzimy się w następnym materiale. Trzymaj się. A jeśli dotarłeś lub dotarłaś do końca, napisz zbrodnia. Chętnie się dowiem, ilu z was dotrwało do końca, ilu z was jest zbyt leniwych, by tego nie robić.